Cześć, z tej strony Kuba. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o rekrutacji, o przyjmowaniu pracowników. Chciałbym odpowiedzieć na to pytanie, które często dostaję od Was w wiadomościach, czyli kiedy właściwie jest ten dobry moment, żeby zacząć zatrudniać. Ja dzisiaj zatrudniam 150 osób, ale po pierwszym roku działalności zatrudniałem tylko kilka. W 2012 roku, w 2013 roku tych osób mogło być już 30, potem było ich 40, 50, 70, 100. W zeszłym roku jeszcze chyba zaczynałem, to było gdzieś 120. W tym momencie ta liczba jest coraz większa i oczywiście coraz większe są wynagrodzenia, które muszę wypłacać każdego miesiąca. Także pierwsza i podstawowa zasada, kiedy decydujesz się na to, że twój biznes jest już na tyle duży, że musisz kogoś zatrudnić, to jest upewnij się, że będziesz miał pieniądze na to, żeby zapłacić swojej drużynie. Wynagrodzenie, ZUS, podatki, zdarzają się urlopy. Ale to jest jakby rzecz poboczna, to jest coś, z czego każdy zdaje sobie sprawę. Właściwe pytanie dotyczy tego momentu, kiedy. Kiedy zatrudniasz pierwsze osoby, siłą rzeczy delegujesz. Delegujesz zadania, które normalnie zrobiłbyś sam. Delegujesz zadania, które do tej pory robiłeś, robiłaś sam. Dla większości osób to jest spory problem. Większość osób, kiedy z zaangażowaniem, z sercem realizuje te pierwsze kroki, pierwsze zadania w swojej małej firmie, no to siłą rzeczy bardzo boi się oddać te dodatkowe czynności członkom nowym swojego zespołu. Natomiast w oczywisty sposób to jest niezbędne do tego, żeby firma mogła się rozwijać. I delegacja, delegowanie i rozwijanie kompetencji też tych osób, którym zadania się deleguje, to moja firma bez tego by nie powstała. Nie byłbym w stanie zrealizować tych wszystkich prac, które robi 150 osób dookoła mnie. I tu nie chodzi tylko o to, że ktoś musi tam produkować, ktoś musi szyć, ktoś musi pakować, ktoś musi zarządzać. To nawet w ramach tych działań biurowych ty nie jesteś w stanie, jak się tak rozdrobnisz, robić wszystkiego dobrze. Im firma jest większa, tym masz mniej czasu. I to delegowanie połączone bardzo mocno z tym właśnie budowaniem kompetencji twoich pierwszych pracowników, to jest taka budowa tego fundamentu, który później dla ciebie będzie pracował. No i to jest generalnie mega ważne. Delegowanie, budowanie kompetencji pracowników, ale trzeba zacząć od rekrutacji. No i rekrutacja to jest sztuka. Generalnie z rekrutacją to jest jak z randkami. Jeżeli szukasz chłopaka albo dziewczyny na szybko, no to jest duża szansa, że po prostu źle trafisz. Do rekrutacji trzeba podchodzić bardzo powoli, bardzo skrupulatnie. Trzeba się spokojnie zastanawiać, kogo ty właściwie zapraszasz do swojej organizacji. Nie tylko pod tym kątem, że ty musisz od razu wiedzieć, jaka ta osoba będzie realizować zadania. To jest, szczerze powiedziawszy, mniej ważne i bardzo prosto to później dostosować, bo ja mam osoby, które przechodziły przez wszystkie szczeble zarządzania i awans wewnętrzny zawsze był jednym z bardzo ważnych sposobów rekrutacji w tej firmie, kiedy ona się rozwijała i kiedy trzeba było tworzyć kolejne poziomy zarządzania.
Natomiast żebyś ty mógł taką osobę w ogóle mieć, żeby ta osoba mogła, chciała te kompetencje przyjmować, to ty musisz wybrać właściwą osobę. Wydaje mi się, że jak tak sięgnąłbym pamięcią do wszystkich rozmów, które odbywam z moimi znajomymi przedsiębiorcami, to myślę, że rekrutacja jest czymś, co przynosi najwięcej problemów. Wydaje mi się, że częściowo dlatego, że odpowiednie osoby, które są delegowane do całej tej rekrutacji, mogą nie do końca rozumieć, kogo mają przyjmować, mogą nie posiadać jakichś kompetencji typu empatia, rzeczy, których się trudniej nauczyć. Natomiast może właśnie dlatego, że robimy to dobrze. Ja sobie nie przypominam, żebym miał większe problemy ze znalezieniem osób na poszczególne stanowiska, chyba że to są dość obiektywne sprawy, jak na przykład to, że nie wiem, nie ma nowych krawcowych na rynku pracy, albo że z racji tego, że mamy bardzo specyficzną firmę pod kątem marketingu i sprzedaży, to już od 18 miesięcy nie mogę znaleźć dyrektora e-commerce. Ale to są wyjątki, bo cała reszta idzie nam całkiem nieźle. Natomiast rekrutację i umiejętność rekrutowania to jest coś, czego każdy przedsiębiorca musi się bezwzględnie nauczyć. I kiedy ty już widzisz, że się nie wyrabiasz, kiedy widzisz, że ty mógłbyś robić więcej, ale czasu ci nie starcza, kiedy jesteś przemęczony i potrzebujesz przekazać komuś swoje zadania. Zresztą kolejna uwaga na marginesie. Przejąłem Aloha From Deer i Bittersweet Paris. Obie te marki, czy właściciele, założyciele obu tych marek mieli podobny problem, czyli nie zbudowali sobie zespołu, który byłby w stanie ich odciążyć, po czym się zmęczyli po kilku latach ciężkiej pracy i mieli już tego wszystkiego serdecznie dosyć. Więc jeżeli nie chcesz, żeby taki los cię spotkał, to musisz szybko myśleć o budowie organizacji. Organizacje tworzą ludzie, tworzą reguły, tworzą zasady, tworzą procedury. Bez tego nigdy nie zrobisz skali. Oczywiście wraz z rozwojem firmy twoja marża będzie spadać i coś, co kiedyś robiłeś sam, teraz musisz się dzielić, powiedzmy, tymi zyskami, musisz wypłacać premie, musisz zachowywać najlepszych pracowników, ale to jest jedyna droga. Więc każdy, kto zakłada firmę, niech wbije sobie do głowy, że musi się jak najszybciej nauczyć rekrutować, że musi się jak najszybciej nauczyć delegować, że musi przeskoczyć te granice w swojej głowie, gdzie rzeczy robione przez innych wydają się być robione tak nieporadnie, że ja bym to zrobił lepiej. Jasne, każdy tak myśli na początku. To jest o wiele bardziej twoje ograniczenie, aniżeli ich ograniczenie. Oni się muszą nauczyć czegoś innego, ty się musisz nauczyć czegoś innego. Ale jeżeli widzisz, że twój biznes się rozwija, no to zaproś inne osoby i stwórzcie razem coś wielkiego, bo w pojedynkę się nie uda. Ja sam nigdy nie osiągnąłbym tego, co osiągnąłem, gdyby nie wszystkie osoby, które mnie otaczają. Nie chodzi tutaj tylko o krawcowe. Chodzi o każdą jedną osobę w tej organizacji, o każdy jeden szczebel zarządzania. Każda z tych osób jest potrzebna do tego, żeby ta firma rosła. I to się udaje i to się staje dzięki nim. Tyle na dzisiaj z mojej strony. Oczywiście zapraszam do subskrybowania, wpadnijcie na Instagrama, wpadnijcie na bloga. Wszędzie są ciekawe treści, na pewno każdy znajdzie tam coś dla siebie i widzimy się w kolejnym odcinku.